Cześć, tu Dariusz. Witajcie w kolejnym odcinku Lekcji Bankowości. Dziś porozmawiamy o jednym z najważniejszych, a jednocześnie najbardziej niedocenianych tematów w świecie finansów osobistych – ryzyku zmiennej stopy procentowej. Brzmi poważnie i bardzo dobrze, bo to temat, który dotyczy kredytobiorców, przedsiębiorców, inwestorów i właściwie każdego, kto korzysta z usług finansowych. Zacznijmy od podstaw. Co to są stopy procentowe? Stopy procentowe to nic innego jak cena pieniądza w czasie. Określają, ile kosztuje pożyczenie pieniędzy lub ile zarobimy, pożyczając je komuś, na przykład bankowi, lokując oszczędności. W Polsce głównym podmiotem ustalającym stopy procentowe jest Rada Polityki Pieniężnej, działająca przy Narodowym Banku Polskim. Wyróżniamy kilka podstawowych stóp procentowych. Pierwsza to stopa referencyjna, najważniejsza z punktu widzenia rynku. To ona wpływa na oprocentowanie kredytów, lokat i innych instrumentów finansowych. Druga to stopa lombardowa. Określa maksymalny koszt kredytu zabezpieczonego papierami wartościowymi udzielonego przez Narodowy Bank Polski bankom komercyjnym. Kolejna to stopa depozytowa. Mówi, ile NBP płaci bankom za przechowywanie nadwyżek gotówki. I ostatnie to stopa redyskontowa i dyskontowa weksli. Stosowana głównie przy operacjach z wekslami. W uproszczeniu, gdy stopy rosną, kredyty stają się droższe, a oszczędności bardziej opłacalne. Gdy spadają, odwrotnie. Czym zatem jest ryzyko? W świecie finansów ryzyko oznacza możliwość, że rzeczywiście wyniki będą inne niż oczekiwane. Może być pozytywne, na przykład niespodziewany zysk, ale najczęściej mówimy o ryzyku negatywnym, czyli stracie. Dla klientów banków, a zwłaszcza kredytobiorców, jednym z najważniejszych rodzajów ryzyka jest ryzyko zmiennej stopy procentowej. Większość kredytów w Polsce, zwłaszcza hipotecznych, przez lata była udzielana ze zmiennym oprocentowaniem. Oznacza to, że rata kredytu może się zmieniać w czasie, w zależności od poziomu stóp procentowych, czy też stawek referencyjnych w tym przypadku. W momencie podpisywania umowy kredytowej, np. w 2020 roku, gdy stopa referencyjna Narodowego Banku Polskiego wynosiła 0,1 punkta procentowego, rata była bardzo niska. Ale gdy kilka lat później stopy wzrosły do ponad 6 punktów procentowych, poszła w górę, nawet o kilkadziesiąt procent. To jest właśnie ryzyko zmiennej stopy, niepewność co do wysokości przyszłych rat. Wzrost stóp procentowych wpływa na wyższe koszty kredytu, na trudności w regulowaniu zobowiązań, wpływa na ograniczenie zdolności kredytowej również i jednocześnie może prowadzić do nadmiernego zadłużania.
Dla zwykłego konsumenta może to oznaczać realne problemy. Gdy rata kredytu rośnie o kilkaset złotych miesięcznie, domowy budżet się nie dopina. Dla przedsiębiorstw wyższy koszt finansowania może oznaczać spadek rentowności, ograniczenie inwestycji czy konieczność renegocjacji warunków umowy kredytowej z bankiem. W obu przypadkach to ryzyko może zmaterializować się po czasie, dlatego często nazywane jest bombą z opóźnionym zapłonem. Czy w takim razie da się je w jakiś sposób ograniczyć? Tak, ale trzeba działać świadomie. Opowiem Ci o czterech możliwych rozwiązaniach. Pierwsze to kredyt o stałym oprocentowaniu. To rozwiązanie oferowane od niedawna w Polsce, szczególnie po interwencji Komisji Nadzoru Finansowego. Rata przez kilka lat jest niezmienna, co daje stabilność, czasami w kredytach konsumenckich nawet przez cały okres kredytowania. Druga opcja to refinansowanie kredytu, czyli zamiana kredytu na nowy, być może z lepszymi warunkami, z niższym poziomem oprocentowania. Trzecia to poduszka finansowa, czyli zabezpieczenie na wypadek wzrostu raty. I czwarta możliwość, czwarte rozwiązanie to symulacje kredytowe. Przy podpisywaniu umowy warto przeliczyć ratę, także przy wyższych stopach. Ryzyko zmiennej stopy dotyczy nie tylko kredytów hipotecznych. Znajdziemy je również w liniach kredytowych dla firm, leasingach, a także instrumentach inwestycyjnych, obligacjach zmiennokuponowych czy funduszach dłużnych. Warto wiedzieć, że istnieją również produkty finansowe, które pozwalają zabezpieczać się przed tym ryzykiem, tak zwane instrumenty pochodne. Ale to już temat na osobną lekcję. Ryzyko zmiennej stopy procentowej to realne zagrożenie, zwłaszcza gdy zaciągamy zobowiązania na wiele lat. Zmieniające się warunki makroekonomiczne, takie jak inflacja, działania banku centralnego czy sytuacja międzynarodowa, mogą drastycznie wpłynąć na naszą sytuację finansową. Dlatego warto znać mechanizmy działania stóp procentowych, rozumieć konsekwencje i podejmować świadome decyzje. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten temat Cię zainteresował. I do zobaczenia w następnym odcinku Lekcji Bankowości.